To, co nikt ci nie mówi, to że większość nie zmienia się, ponieważ nie znosi prawdziwej ceny zmiany. Niewygody, rezygnacji, milczenia, granic. Nie chodzi o czytanie ładnych fraz ani pisanie listy życzeń. Chodzi o brutalną dyscyplinę i uczciwość, która czasami boli. Jeśli nadal będziesz robić to samo, za 2 lata będziesz w tym samym miejscu lub gorzej. Nikt nie przyjdzie cię uratować ani nie da ci tajnego podręcznika. Jeśli chcesz radykalnej transformacji przed 2026 rokiem, musisz przestać działać w trybie automatycznym i zacząć działać z niemal chirurgiczną klarownością. Stoicy wiedzieli, wolność zewnętrzna to iluzja, jeśli nie opanujesz swojego wnętrza. Bałagan nie jest przypadkiem, to konsekwencja. Brak dyscypliny to pęknięcie w charakterze, a nie zwykłe niedopatrzenie. Przywiązanie cię przywiązuje, a samoużalanie kosztuje cię lata życia. Nie mów o tym, kim jesteś, pokaż to, mówił Epiktet, a do dziś nikt tej prawdy nie obalił. Tu nie chodzi o zmotywowanie cię, byś czuł się dobrze przez 10 minut, ale o pchnięcie cię do zbudowania mentalnej i praktycznej struktury, która cię podtrzyma, gdy nikt cię nie obserwuje. Nie ma wymówki, która się liczy, jeśli chcesz innych rezultatów. Dziś pokażę ci 7 zasad.